Książę i Zaklęty Las. Dawno, dawno temu w królestwie zwanym Aurelią żył książę o imieniu Leon. Był on młodym, odważnym i szlachetnym władcą, którego serce było pełne marzeń o wielkich przygodach. Pewnego dnia, gdy spacerował po swoim ogrodzie, zauważył dziwnie migocące światło zza najdalszego muru. Książę Leon, z ciekawością. Co to za światło? Nigdy wcześniej go nie zauważyłem. Stary ogrodnik, z troską. To światło z zaklętego lasu, wasza wysokość. Mówi się, że kryje on w sobie wiele tajemnic i czarów. Lepiej trzymać się od niego z daleka. Książę Leon, z uśmiechem. Zaklęty las? To brzmi jak przygoda, której szukam. Mimo ostrzeżeń książę Leon postanowił zbadać tajemnicę lasu. Gdy tylko przekroczył jego granice, otoczyła go mgła, a drzewa wydawały się szeptać jego imię. W głębi lasu natknął się na starą, zniszczoną fontannę, z której woda przestała płynąć wiele lat temu. Tajemniczy głos, szeptem. Książę Leon, książę Leon. Zaskoczony. Kto tam? Pokaż się. Z mgły wyłoniła się postać. Była to piękna kobieta o smutnych oczach, które świeciły jak dwa błękitne kamienie. Kobieta. Jestem księżniczką Elara. Zostałam uwięziona w tym lesie przez złą czarownicę. Tylko prawdziwe serce może przerwać zaklęcie. Książę Leon. Z determinacją. Pomogę ci, księżniczko Elaro. Co muszę zrobić? Księżniczka Elara. Musisz odnaleźć trzy składniki, które przywrócą życie tej fontannie. Krople rosy z kwiatu nieśmiertelności, pióro feniksa i łzę jednorożca. Bez wahania książę Leon wyruszył w podróż po składniki. Przemierzył góry i doliny, pokonał smoki i rozwiązał zagadki. W końcu, po wielu trudach, udało mu się zebrać wszystkie elementy. Gdy wrócił do fontanny, księżniczka Elara czekała na niego. Książę Leon, oddając składniki. Oto one, księżniczko. Czy to wystarczy, by przerwać zaklęcie? Księżniczka Elara, z wdzięcznością. Tak, książę Leonie. Twoja odwaga i dobroć przywrócą życie temu miejscu. Książę Leon wlał składniki do fontanny, a woda zaczęła ponownie płynąć, rozbłyskując złotym światłem. Zaklęcie zostało przerwane, a zaklęty las odzyskał swoje dawne piękno. Księżniczka Elara została uwolniona, a jej smutne oczy zaświeciły radością. Księżniczka Elara, uśmiechając się. Dziękuję ci, książę Leonie. Twoja odwaga sprawiła, że mogę wrócić do mojego królestwa. Książę Leon, z uczuciem. Czy zechcesz wrócić ze mną do Aurelii? Razem moglibyśmy sprawić, by nasze królestwa były jeszcze piękniejsze.
Księżniczka Elara z wzruszeniem. Tak, z radością przyjmę twoją propozycję. Książę Leon i księżniczka Elara wrócili do Aurelii, gdzie ich połączone królestwa rozkwitły jak nigdy dotąd. Ich miłość i przyjaźń stały się legendą, a Zaklęty Las zawsze pozostał symbolem ich odwagi i miłości, które pokonały nawet najmocniejsze czary. Morał. Odwaga, miłość i determinacja mogą przerwać nawet najcięższe zaklęcia i zmienić losy całych królestw.